Hej siemczko, witajcie z tej strony Gileon i witajcie w sklepie 13 sierpnia 2023 roku i co dzisiaj mamy nowego skina Oleander za 1200 wraz tutaj z takim stylem i plecakiem fluorescencyjne żądło, fluorescencyjne ostrze za 500, zestaw sica za 2100, sica za 1200, błogosławieństwo areny za 800, cerber za 1500, śpioch za 1500, dobranocka za 800, nocny lot za 800, drzemka za 500, zestaw senne dni za 1700, latarnia Fortnite za 800, światłomistrz za 800, świetlik za 800, neonówa za 500, zestaw neonowa poświata za 1800, słoneczniczka za 800, mrocznoserca za 1500, osa za 500, mozaika mroku za 500, obrotowy bezruchdens za 500, wyginka za 200, Jujutsu Kaisen nadal w sklepie, skin z Wiedźmina to samo, pakiet zadania awansu Vikory nadal w sklepie, galaktyczna crossfaderka to samo i powrócił dzisiaj pakiet kreskówkowa kompania, także co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, sub dzwonem, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemneczko.